Ile razy zastanawiałeś się w ciszy, czy coś jest nie tak z tobą, że jeszcze nie doświadczyłeś miłości, o której marzysz? Ile nocy zostało naznaczonych tą pustką, ukrytą pod pozorem siły, podczas gdy przekonywałeś się, że nie potrzebujesz nikogo? Prawda, której być może nikt nie powiedział ci wyraźnie, jest taka, że nigdy nie byłeś trudny do kochania. Po prostu wielokrotnie uczono cię akceptować okruchy, normalizować mało, zadowalać się prawie. I to nie jest twoja wina. To nieświadoma adaptacja, obrona, pancerz ukształtowany przez doświadczenia, które pozostawiły ślady na duszy. Carl Jung przypomina nam, że wiele z tego, czego doświadczamy na zewnątrz, jest odbiciem tego, co jest ukryte w nieświadomości. Jeśli w ciągu życia nauczyłeś się milczeć, kurczyć się, aby zmieścić się w przestrzeniach innych, kochać w nadziei na bycie wybranym, to prawdopodobnie zinternalizowałeś ideę, że musisz zasłużyć na miłość, jakby była nagrodą, a nie prawem. Ale to przekonanie nie wzięło się znikąd. Zostało zasiane, podlewane i wzmacniane przez zewnętrzne głosy, aż stało się twoim własnym głosem. I tu zaczyna się rozłączenie. Kiedy wierzysz, że problem leży w tobie, podczas gdy w rzeczywistości leży w tym, czego nauczyłeś się akceptować. Wiele kobiet, zwłaszcza po 40, nosi w sobie milczące zmęczenie, które nie jest tylko fizyczne, jest emocjonalne. To ciężar lat próby dostosowania się, relacji, w których były zbyt silne, zbyt cierpliwe, zbyt wyrozumiałe, aż zaczęły znikać w sobie. A najbardziej bolesne w tym wszystkim zaczynanie wierzyć, że to zniknięcie było miłością. Jung uczył nas, że to, czego zaprzeczamy w sobie, nie znika, tylko chowa się w cieniu. I może dziś jesteś tutaj właśnie dlatego, że twoja dusza zaczęła szeptać, że nie chce już tak żyć, że już nie wystarczy przeżyć, czas się rozpoznać. Możesz być przyzwyczajony do idei, że tak po prostu jest, że miłość boli, że relacje zawsze są grą niesprawiedliwych ustępstw. Ale to nieprawda, to tylko historia, którą ci opowiedziano, powtarzana tak często, że stała się wewnętrzną narracją. Jung mówił, że to, co akceptujemy biernie, staje się przeznaczeniem. A kiedy akceptujesz mało, nieświadomie zaczynasz żyć życiem mniejszym, niż na to zasługujesz.
Nie z powodu słabości, ale z lojalności wobec tego, co znałeś jako miłość. Nadszedł czas, aby zakwestionować te pożyczone prawdy. Nadszedł czas, aby odzyskać swoją. Nie jesteś problemem. Nigdy nie byłeś. To, co się stało, to stopniowe oddalanie się od twojej istoty, od intuicyjnej, intensywnej i mądrej kobiety, która istnieje w tobie. I to oddalenie nie nastąpiło z powodu słabości. Nastąpiło, ponieważ musiałeś przeżyć. Dostosowałeś się, aby się zmieścić. Milczałeś, aby nie stracić. Ustąpiłeś, aby utrzymać. Ale teraz, być może po raz pierwszy od dawna, zaczynasz się zastanawiać. A co jeśli zasługuję na więcej? A co jeśli prawdziwa miłość nie polega na ciągłym wysiłku, ale na wzajemnym uznaniu? Jung nazwałby to wezwaniem duszy, tym punktem zwrotnym, w którym przestajemy żyć, aby podobać się i zaczynamy żyć, aby się odnaleźć. To ponowne spotkanie z tym, kim jesteś naprawdę, nie będzie natychmiastowe, ale zaczyna się od odważnego wyboru, przestania akceptowania mało. Ponieważ za każdym razem, gdy akceptujesz mniej, niż na to zasługujesz, oddalasz się bardziej od całej kobiety, która mieszka w tobie. Jung mówił, że to, czego potrzebujemy do uzdrowienia, jest ukryte właśnie w tych częściach nas, które próbujemy ukryć. Więc może teraz jest czas, aby przyjąć swój ból, swój gniew, swoją frustrację, nie jako wady, ale jako przesłania, jako kompas wskazujący drogę do bardziej autentycznego, pełnego, bardziej twojego życia. I dlatego istnieje to wideo, aby być lustrem, aby przypomnieć ci o czymś, co być może zapomniałeś w drodze. Prawdziwa miłość nie wymaga, abyś się pomniejszał. Nie żąda milczenia, nie ciąży na piersi, nie tworzy ciągłych wątpliwości. Prawdziwa miłość, ta, której Jung nauczyłby nas szukać najpierw w sobie, zanim szukać na zewnątrz, rozpoznaje, przyjmuje, podnosi. I wszystko zaczyna się, gdy decydujesz, że nie będziesz już akceptować okruchów. Ponieważ kiedy traktujesz się jak kogoś godnego miłości, świat zaczyna odpowiadać na tej samej częstotliwości. I to być może jest początkiem twojej prawdziwej wolności. Kiedy myślimy o miłości, wielu z nas nadal patrzy na nią przez zniekształconą soczewkę, przefiltrowaną przez zewnętrzne oczekiwania i liczne komunikaty, które otrzymujemy w ciągu życia.
Od najmłodszych lat uczymy się szukać akceptacji innych, dostosowywać się, aby podobać się, wierzyć, że miłość jest czymś, co trzeba zdobyć za wszelką cenę. Ale co, jeśli zamiast szukać miłości poza nami, klucz do jej pełnego doświadczania leży w rozpoznaniu naszej własnej istoty? A co jeśli prawdziwa rewolucja emocjonalna, której tak bardzo szukamy, zaczyna się od ponownego połączenia z tym, kim jesteśmy, bez strachu, bez zastrzeżeń? Jung przypomina nam, że aby naprawdę kochać siebie, najpierw musimy zaakceptować i zintegrować wszystkie części nas samych, te dobre i te trudne. Tylko wtedy możemy osiągnąć życie pełne głębi i autentycznego połączenia, zarówno z samymi sobą, jak i z innymi. Idea, że miłość jest nagrodą zarezerwowaną dla tych, którzy na nią zasługują, dla tych, którzy się poświęcają, jest przekonaniem, które idzie wbrew naturze autentyczności. Kiedy wybieramy przyjąć siebie ze wszystkimi niedoskonałościami, lękami i nawet sprzecznościami, zaczynamy rozumieć miłość nie jako poszukiwanie, ale jako stan bycia. Prawdziwa wolność emocjonalna przychodzi, gdy przestajemy walczyć z tym, kim jesteśmy i zaczynamy się akceptować w pełni. Jung wierzył, że indywiduacja, proces stawania się tym, kim naprawdę jesteśmy, jest najważniejszą podróżą, jaką możemy odbyć w życiu. Kiedy jesteśmy w harmonii z naszą wewnętrzną prawdą, miłość przestaje być walką zewnętrzną i przekształca się w siłę, która pochodzi z wnętrza, zmieniając sposób, w jaki odnosimy się do świata. W świecie, gdzie presja na bycie perfekcyjną jest ciągła, wiele kobiet czuje się uwięzionych w pudełku, które zostało dla nich ukształtowane od dzieciństwa. Uczy się je być opiekunkami, dawać więcej niż otrzymują, martwić się bardziej o innych niż o siebie. Ten ciężar emocjonalny staje się niewidzialnym ciężarem, który kształtuje ich wybory miłosne. Z czasem te kobiety zaczynają wierzyć, że miłość jest czymś, co wymaga ciągłego wysiłku, co trzeba zdobyć i że ich wartość zależy od zdolności do zadowalania innych. Ale to dalekie od prawdy. Miłość nie powinna być nierównowagą. Powinna być odbiciem wzajemnej wymiany szacunku, autentyczności i akceptacji. Prawdziwa miłość rodzi się, gdy dwie osoby, pełne i całe, spotykają się. Ale dlaczego tak wielu z nas gubi się w tym cyklu akceptowania mniej, niż na to zasługujemy?
Odpowiedź może być głębsza, niż sobie wyobrażamy. Jung mówi nam o koncepcji cienia, tego, co ukrywamy, czego nie akceptujemy w sobie. Często części, których nie lubimy w sobie, są tymi, które uniemożliwiają nam rozpoznanie, jak bardzo jesteśmy godni miłości. Te ukryte aspekty naszej psychiki mogą być odpowiedzialne za przyciąganie nas do toksycznych związków, gdzie akceptujemy okruchy, gdzie szukamy walidacji zamiast prawdziwej wzajemności. Dopiero gdy jesteśmy w stanie oświetlić nasz cień i go zaakceptować, możemy naprawdę przestać szukać w drugim tym, co już mamy w sobie. Wyobraź sobie na chwilę, że stoisz przed lustrem, ale to nie jest zwykłe lustro, to lustro psychologiczne. Kiedy patrzysz na siebie, widzisz nie tylko kobietę, którą prezentujesz światu, ale także wszystkie części siebie, które być może próbowałeś ukryć. Strach, niepewność, słabości. Kiedy Jung mówi o procesie indywiduacji, wzywa nas do patrzenia na siebie z uczciwością i odwagą. Prawdziwe piękno indywiduacji leży w akceptacji wszystkiego, czym jesteśmy. Bez osądzania, bez winy. I to właśnie to spojrzenie, wolne od samokrytyki i strachu, otwiera drogę do prawdziwej miłości. Ponieważ tylko gdy w pełni akceptujemy, kim jesteśmy, możemy dać sobie pozwolenie na otrzymanie miłości, na którą zasługujemy. Możesz zadawać sobie pytanie, ale jak rozpocząć tę podróż? Jak wyjść z tego cyklu złych wyborów i niesatysfakcjonujących związków? Odpowiedź zaczyna się od małych aktów współczucia wobec siebie. Kiedy uznajemy, że zasługujemy na szacunek i miłość, zaczynamy zauważać dynamiki, które wcześniej akceptowaliśmy jako normalne. Idea, że musimy się poświęcać, pomniejszać lub dostosowywać się do oczekiwań innych, zaczyna się rozpadać. Indywiduacja jest stopniowym procesem, a podróż zaczyna się, gdy pozwalamy sobie zakwestionować nasze najgłębsze przekonania na temat miłości. Miłość nie jest niedoborem, nie jest czymś, co trzeba zdobyć, jest obfitością, którą należy pielęgnować od wewnątrz na zewnątrz. To jest kluczowy punkt w każdej podróży samopoznania. Zrozumienie, że prawdziwa miłość nigdy nie będzie oparta na strachu. Strach przed tym, że nie będziesz kochać. Strach przed tym, że nie jesteś wystarczająco dobry. Strach przed odrzuceniem. Te lęki są owocem błędnego przekonania, że nasza wartość zależy od zewnętrznej walidacji. Kiedy łączysz się z swoją istotą, kiedy rozpoznajesz, że pełnia miłości leży w akceptacji siebie, Te lęki zaczynają tracić swoją siłę. Strach przed byciem samemu, przed tym, że nie zostaniesz wybrany, zaczyna się rozpraszać. I najbardziej zaskakujące jest to, że porzucając te lęki, otwierasz się na miłość w sposób głębszy i bardziej autentyczny, bez pośpiechu, bez lęku, po prostu pozwalając, aby pojawiła się naturalnie. W ciągu życia wiele kobiet uczy się stawiać innych na pierwszym miejscu, ustępować, dostosowywać się. To jedna z największych pułapek, jakie społeczeństwo nakłada. Mit, że prawdziwa miłość to ciągłe poświęcenie. Ale to fałsz. Prawdziwa miłość zaczyna się od samoakceptacji, od uznania, że jesteś godna, dokładnie taka, jaka jesteś. Nie musisz się zmieniać, aby zasłużyć na miłość. Proces indywiduacji, samopoznania uczy właśnie tego, że miłość zaczyna się, gdy dajesz sobie pozwolenie na bycie całą, bez masek, bez ustępstw. I dopiero od tego punktu integralności wewnętrznej miłość, prawdziwa i bez zastrzeżeń, może się objawić. Refleksja Junga nad nieświadomością zbiorową pomaga nam również zrozumieć, jak nasze osobiste historie łączą się z historiami innych. Nie jesteś sama w tej podróży. Trudności, lęki, dylematy są wspólne dla wielu kobiet. Różnica polega na tym, jak wybieramy patrzeć na te doświadczenia. Nieświadomość zbiorowa jest zbiornikiem mądrości i cierpienia, ale także żyznym polem do transformacji. Kiedy uświadamiamy sobie, co jest w naszej nieświadomości, możemy ukształtować nową historię dla siebie. Historię, w której miłość nie jest tylko możliwa, ale istotna dla naszej podróży samopoznania. Ważne jest, aby pamiętać, że transformacja nie dzieje się z dnia na dzień. Nie mówimy o powierzchownej zmianie, ale o głębokim ruchu, który odbywa się warstwami. Praca Carla Junga uczy nas, że uzdrowienie emocjonalne i duchowe nie jest liniowe. Wymaga cierpliwości, współczucia wobec siebie i przede wszystkim odwagi, aby skonfrontować się z tym, czego często wolelibyśmy ignorować. Ten proces uświadamiania sobie, akceptowania ciemnych części naszej psychiki, to właśnie to, co czyni nas bardziej kompletnymi, bardziej całymi i w konsekwencji bardziej przygotowanymi na prawdziwą miłość. Być może już zadawałaś sobie pytanie, czy kiedykolwiek znajdziesz miłość, na którą naprawdę zasługujesz. A odpowiedź brzmi tak, ale być może w inny sposób niż sobie wyobrażasz.
Prawdziwa miłość nie jest czymś, co znajdujesz poza sobą, ale czymś, co rodzi się w tobie, gdy uświadamiasz sobie swoją własną godność. Zaczyna się w momencie, gdy przestajesz się poświęcać, gubić, akceptować mniej. Kiedy zaczynasz żyć z autentycznością, z odwagą i rozpoznajesz się jako niesamowita kobieta, którą zawsze byłaś, zaczynasz przyciągać miłość, która jest w harmonii z tym, kim naprawdę jesteś. To największy prezent, jaki możesz sobie dać. Możliwość życia bez ustępstw, bez lęków, bez pomniejszania się. Prawdziwa miłość nie wymaga, abyś się zmieniała, aby podobać się, ale abyś pozwoliła sobie być tym, kim jesteś. Jung uczy nas, że prawdziwa transformacja następuje, gdy akceptujemy wszystkie aspekty naszej osobowości, dobre i trudne. Tylko wtedy możemy osiągnąć życie pełne głębi i autentycznego połączenia, zarówno z samą sobą, jak i z innymi. Kontynuacja. Kiedy zaczynasz żyć zgodnie z swoją prawdziwą istotą, dzieje się coś interesującego. Ludzie, którzy łączą się z tobą, ci, którzy zbliżają się do twojej energii, robią to w sposób głębszy i bardziej autentyczny. Nie chodzi już o zadowalanie lub dostosowywanie się do tego, czego oczekuje druga osoba, ale o tworzenie połączenia, które powstaje naturalnie, w którym obie strony rozpoznają się jako równe, bez masek. To właśnie tego uczy nas Jung o autentyczności i relacjach interpersonalnych. Kiedy pozwalasz sobie być prawdziwą, tworzy się bezpieczna przestrzeń, w której może zakwitnąć prawdziwa miłość. Ta wewnętrzna transformacja, która zachodzi, gdy w pełni siebie akceptujemy, ma również znaczący wpływ na nasze wybory i zachowania. Kiedy przestajemy szukać walidacji u innych, zaczynamy podejmować bardziej świadome decyzje, zgodne z tym, czego naprawdę chcemy. Nie jest to już desperackie poszukiwanie aprobaty lub strach przed zawiedzeniem. Zamiast tego podejmujemy decyzje oparte na głębokim poczuciu własnej wartości i zrozumieniu naszych własnych potrzeb. To jest punkt zwrotny, moment, w którym wreszcie rozumiesz, że miłość nie jest czymś, o co trzeba walczyć, ale czymś, co pojawia się naturalnie, gdy stawiasz siebie na pierwszym miejscu w swoim życiu. W miarę jak zaczynasz internalizować tę nową perspektywę, zauważasz, że miłość w rzeczywistości nie jest ciągłą walką. Jung uczył nas, że prawdziwa miłość nie jest czymś, czego musimy szukać lub zdobywać. Autentyczna miłość rodzi się z głębokiej integracji wszystkich części siebie, w tym cieni, lęków i pragnień.
Kiedy rozpoznajesz te części i je przyjmujesz, tworzy się wewnętrzna przestrzeń równowagi i harmonii, pozwalając, aby miłość płynęła swobodnie, bez wysiłku lub masek. To, co się dzieje, to to, że akceptując i kochając siebie, naturalnie przyciągasz relacje, które odzwierciedlają tę autentyczną i wzajemną miłość. Ten proces akceptacji i wewnętrznej transformacji wymaga odwagi. Odwagi, aby spojrzeć w głąb siebie i zmierzyć się z tymi częściami, które często wolelibyśmy ignorować. Rany, traumy, niepewności, wszystkie te aspekty, które z punktu widzenia Junga tworzą nasz cień. I to właśnie w konfrontacji z cieniem tkwi prawdziwa wolność. Ponieważ integrując te części nas, które niosą ból i strach, zyskujemy moc. Cichą, ale głęboką moc, która pozwala nam żyć pełniej i bardziej autentycznie. To jest prawdziwy klucz do uwolnienia się od ograniczeń, jakie narzuca przeszłość i w końcu otwarcia się na miłość, która jest pełna, bez wymagań lub oczekiwań. Kiedy pozwalasz sobie na ten proces samopoznania i akceptacji, dzieje się coś magicznego. Zaczynasz zdawać sobie sprawę, że miłość nie jest czymś, co zależy od innych, aby istniała. Jest to energia, która płynie z ciebie, do innych i do świata wokół ciebie. Jung uczy nas, że prawdziwa transformacja następuje, gdy pozwalamy sobie być tym, kim jesteśmy, bez ukrywania niczego przed sobą. Od tego momentu miłość staje się najczystszym wyrazem tego, kim jesteśmy, bez warunków ani oczekiwań. Relacja z samą sobą, szacunek dla własnej podróży i akceptacja własnych niedoskonałości tworzą solidną podstawę dla każdego rodzaju relacji, którą chcesz pielęgnować. Miłość przestaje być ciągłym poszukiwaniem, a staje się pełnym i prawdziwym doświadczeniem. Ten proces życia miłością jako naturalnym wyrazem Twojego jestestwa daje Ci również głębokie poczucie wolności. Nie ma już potrzeby udowadniania czegoś innym, ani ciągłego poszukiwania aprobaty. Prawdziwa wolność pochodzi z wiedzy, kim jesteś i wiedzy, że jesteś wystarczająca. Jak uczy nas Jung, indywiduacja jest drogą do prawdziwej wolności wewnętrznej. Drogą, na której uwalniasz się od zewnętrznych oczekiwań i zaczynasz żyć zgodnie z własną prawdą. A kiedy osiągasz tę wolność, miłość, którą ofiarowujesz innym, nie jest już uzależniona od otrzymywania czegoś w zamian. Jest to po prostu ofiarowanie twojej prawdziwej istoty, bez presji, bez zależności. To właśnie sprawia, że relacje stają się czystsze, a jednocześnie głębsze. W miarę jak doświadczasz tej wewnętrznej wolności, twoje postrzeganie relacji zaczyna się radykalnie zmieniać. Miłość staje się żyzną gleba, na której wymiana energii nie jest już walką ani grą o władzę, ale przestrzenią wzajemnego wzrostu. Z solidną podstawą samoświadomości i akceptacji zauważasz, że trudności i wyzwania w relacjach nie są już zagrożeniami, ale okazjami do nauki i rozwoju. Wizja Junga na temat relacji międzyludzkich ma tutaj zastosowanie. Są one lustrami. Nie tylko tego, kim jesteśmy, ale także tego, kim możemy się stać. A kiedy rozumiesz, że prawdziwa miłość pochodzi z wnętrza, jesteś w stanie poruszać się po nich z spokojem, wiedząc, że prawdziwa siła leży w zdolności do pozostania wiernym swojej istocie. W tym momencie podróży zaczynasz zdawać sobie sprawę, że miłość nie jest czymś, co można dać lub zabrać, ale energią, która płynie nieustannie, dostosowując się do twoich potrzeb i twojej ewolucji. Jak powiedziałby Jung, to w relacji z samą sobą znajduje się odbicie wszystkich innych relacji. Kiedy jesteś w zgodzie z tym, kim jesteś, miłość płynie swobodnie. Nie jako coś, co musisz zdobyć, ale jako coś, co objawia się naturalnie. Prawdziwa miłość nie wymaga poświęceń ani desperackich prób zmiany drugiej osoby. Rozwija się z wzajemnej akceptacji, szacunku i głębokiego zrozumienia, że obie strony są ludźmi w ciągłej transformacji. Przyjmując, kim naprawdę jesteś, stajesz się zdolna do życia i dzielenia się miłością, która nie tylko wypełnia, ale przepełnia, odżywiając każdy aspekt twojego życia. W miarę jak refleksja nad tym, co zostało podzielone, być może zauważysz coś głębokiego w sobie. Nie musisz być doskonała, aby być kochana. Miłość nie jest nagrodą za twoją doskonałość, ale konsekwencją pozwolenia sobie na bycie tym, kim jesteś, naprawdę, bez masek. To coś, o czym często zapominamy, a podróż Carla Junga uczy nas właśnie przyjmowania naszej całości, rozpoznawania i integrowania naszych cieni. Dopiero wtedy możemy otworzyć się na autentyczną miłość, która nie zależy od innych, aby być kompletna, ale która emanuje z wnętrza na zewnątrz. Teraz spójrz w głąb siebie i zadaj sobie pytanie, co powstrzymuje cię przed życiem miłością, na którą zasługujesz? Co musi zostać uwolnione, abyś mogła się naprawdę otworzyć na to transformujące doświadczenie?
Odpowiedzi mogą tkwić głęboko, być może nawet ukryte, ale to właśnie te miejsca, gdy zostaną oświetlone światłem akceptacji i samoświadomości, pozwalają, aby najgłębsza i najbardziej autentyczna miłość objawiła się w Twoim życiu. Podróż samopoznania jest ciągła, jak ciągły taniec między światłem a cieniem. Nie ma ostatecznego celu, ale ścieżka, która rozwija się w miarę jak postępujesz, ucząc się kochać i szanować siebie na każdym kroku. Jak powiedział Jung, czemu się opierasz, to trwa. I właśnie w oporze znajduje się klucz do transformacji. Uwalniając te opory, zaczynasz zdawać sobie sprawę, że miłość nie jest czymś, co zdobywamy, ale czymś, na co pozwalamy. A pozwalając, stajesz się zdolna do jej pełnego doświadczania, bez ograniczeń. Miłość, której zawsze szukałaś, jest w tobie, czekając na rozpoznanie, zaakceptowanie i podzielenie się. Nie jest to poszukiwanie zewnętrzne, ale podróż wewnętrzna. Przyjmując i szanując siebie za to, kim naprawdę jesteś, stajesz się zdolna do przyciągania i życia w zdrowszych, bardziej zrównoważonych, a przede wszystkim bardziej autentycznych relacjach. Miłość staje się wtedy świadomym wyborem, a nie desperacką potrzebą. I to, moja przyjaciółko, zmienia wszystko. Miłość staje się nie tylko emocją, ale manifestacją twojej własnej wewnętrznej prawdy. Więc zostawiam ci to pytanie. Co zrobisz z miłością, która już istnieje w tobie? Pozwolisz jej zakwitnąć, czy będziesz nadal czekać, aż ktoś inny ci ją ofiaruje? Prawdziwa transformacja następuje, gdy decydujesz się w pełni i odważnie przyjąć swoją własną istotę. Jeśli ta refleksja poruszyła twoje serce, podziel się swoimi odkryciami w komentarzach. Polub ten film i zasubskrybuj kanał, aby kontynuować tę podróż samopoznania. Razem możemy stworzyć przestrzeń wsparcia i transformacji, gdzie miłość zaczyna się od ciebie.